Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek Wiedźmin 3 Dziki Gon. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd.
Jeszcze nie wypiłem.
Karczmarzu, wódki! A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Te teksty tutaj zajebiste są.
Wiedźmin. Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden... A...
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. Widziałem kiedyś.
Śmierdzi od niego.
Jeśli... Wchodzę do chałupy, a tam stoi wsiok ze swoim synem. Coś ładny pachołek, myślę sobie. Córkę pewnie ukrył. Dureń myślał, że mnie przechyli.
Dzięki, panie.
Nie wtrącam się.
Chcecie się, panie, zatrzymać?
Nie.
A.
Chcę tylko wiedzieć. Nie wiem, gdzie jest wieś w...
Za wzgórze.
Jest coś jeszcze, co może...
Dziwny to człowiek.
Ludzie barona nie lubią.
Nie wchodzi.
Dzięki, karczmarzu.
Ciśniemy.
Może uchyla się wieprza.
To łgarstwo.
Ano, przekonamy się.
Wiem, że masz młodą córkę, dziadu.
Szukaj gdzie chcesz.
Kiedyś nie zdążysz jej ukryć. Słyszysz, dziadu? I będziesz patrzył, jak rżnieją cały oddział.
I to jest wszystko, co macie?
Wszystko, przysięgam wam na grób dziecka, panie.
Gdzie jest płotka?
Macie tu nażreć się.
Dzięki wam, panie.
Jak zdechniecie z głodu, nikomu się na nic nie zdacie.
Kurwa. O.
Hej! Droczyć łupy, zaraz wyruszamy.
Dawaj.
Tu są bagna. Ja pierdolę.
Tempo, tempo! No!
A kiedyś jedność wielka nadejdzie.
Burak!
Brat przeciw bratu wyciągnie miecz.
Zjeżdżaj. Ale już!
Jestem.
Zupełnie inne powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy. I tam mgła.
Chodź, kurwo.
Precz stąd! Trzymaj!
Spokojnie, już.
Tak.
Szukam człowieka.
Już nie.
Co się tu stało?
Zabrali ich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie. Długo nie...
Byłeś w tej chacie.
Nie. I...
Żegnaj, oby się...
Jest tu coś? Nie ma.
Wspaniale. To... Może coś przeoczyli. Przeszukam mu kieszenie. Sztywne jak mokre gacie suszone na mro... Może co... Zaraza. Zimny.
Klucz będzie.
Sprawdzę w butach. Schował w bucie klucz. Gdzieś musi być zamek od tego.
Czuję przeciąg. Pod spodem. Chyba po...
Dobra. Schodzimy.
Kosztowności zostawione bez żadnych zabezpieczeń. Wariat albo... Ciekawe. Księga z rachunkami. Jest coś jeszcze. No tak. Ciekawy tytuł. Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi. Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy powód nieznany.
Velen.
Pijany powód nieznany.
Kurwa.
Porozmawiać z baronem. Konflikt z wiedźmą. Doszło do odszukać wiedźmę, porozmawiać z wieśniakami. Konieczna ostrożność. Pies uciekł. Dziwna łun. Nie wiem jak, ale dowiedzieli. Spóźniłem.
Dobra. Ciśniemy do Velen. Boże, już jesteśmy w Velen. Do krwawego barona. Chodź.
Nie dajcie mu odetchnąć! Dalej, Płotka, dalej!
Jeszcze kowal.
Odłóż te brzytwę.
Na chuj ci to żelazo. Na chuj ci to żelazo. No, siwy.
Jeszcze domy sobie przeszukam.
Może jakiegoś kmiotka wybatorzymy dla rozrywki?
W sumie lepsze to niż z nudów się po dupie drapać.
Siedzi diabeł na dachu, pędzi gorzałkę po fachu, co upędzi, to wypije.
Żarłeś kiedyś korę z drzew? Mnie od niej już drzazgi z dupska idą.
Albo innym razem to zrobię.
Jak dorosnę, zostanę chłopakiem.
Widać, żeś człowiek bywały, więc żywy. A dalej wystarczy wylać raz w tydzień czy więcej?
Kudły masz jak twaróg bielutki. Pojadłbym twarogu, oj, pojadłbym.
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz? Frędzle, frędzle, węże!
Mów co chcesz, ale jego córka insza była. Co kto we wsi chorował, zawsze żarcia przyniosła.
Ja nie widziałem, ale ją złapał za kurwa.
Pomocy nie odmawiała. Wtedy może on ją zatłukł w nerwach i w lesie zakopał.
Nic, tylko modlić się i błagać, by choć nas złom nie
Naprzód!
Niezłą robotę podłapał mój luby, a?
Coś taki bez życia! Ruszaj się!
No! Stać, kto idzie?
Teraz wolniej.
Zależy kto.
Wiedźmin.
A ja
Ja go znam. Karczma na roz... Myślałem, że...
Tak.
I dotarłem.
Jaką...
Ważną, ty...
Dobra, Lodrin, jakby sprawiał...
Otworzyć bramę! Arde! Tylko bez awantur.
Jasne. Jesteś sierżantem temerskiego wojska?
Nie twój interes.
Dezerter.
Temerska armia już nie istnieje.
To co tu robicie?
Jak czarni nas rozbili, to mieliśmy wybór. Pogodzić się z tym i próbować żyć normalnie, albo przejść do partyzantki i walczyć za umiłowaną Temerię do ostatniej kropli krwi.
Ty, białowłosy, też wyglądasz, jakbyś wczoraj po...
Wybraliśmy to pierwsze.
I dowodzi wami baron?
Ta, dowodzi.
Jest gruby.
No, w Wyzimie to byłem i tańczyli. Raz, dwa, trzy.
Nie obchodzi mnie, jak to...
Nie zostaniecie na herbatę.
Nie, zresztą...
No, po...
Tak. Jestem...
Wiem, kim jesteś. Rozgość. Gdzieś miał... O, jest.
Czemu nie?
No.
Wypijmy.
Wypij. Ale do rzeczy.
Geralt z Rivii.
Już mówiłem. Wiem. Jak ci się...
Paskudny.
Nie podoba mi się. Wszędzie bagna, torfowiska, podmokłe lasy.
No właśnie. Gdy kto...
Do czego zmierzasz?
Wielu... O Ciri. Trafiła do mnie jak... Powiedzieli mi później... Mówiła, że zanim doszła do wioski, napadły na nią jakieś leśne monstra.
Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.